Kiedy mówimy o czarnej i białej magii, myślimy o walce dobra ze złem. Ale w starożytnych, misteryjnych szkołach nie było takiego podziału. Magia była nauką o naturze, duszy i boskich siłach. Dopiero religia, filozofia i, a jakże, kolonializm nadały jej kolor. To ludzie, nie bogowie, nazwali jedną białą, a drugą czarną. U źródeł leży filozofia neapolitańska. Plotyn w III wieku naszej ery uczył, że dusza może wznosić się ku jedni poprzez poznanie. Jego uczeń rozróżniał dwa rodzaje magii: teurgię, świętą sztukę wznoszenia się ku bogom, oraz geoteję, praktykę przywoływania duchów niższych, stricte związanych z materią. Dla jego ucznia magia była drogą kontaktu z boskością. Nie istniało pojęcie czarnej magii, istniały tylko różne poziomy czystego i nieczystego kontaktu z energią. Luna. Kiedy chrześcijaństwo zaczęło dominować w Europie, zaczęło też zawłaszczać sobie język duchowości. W IV wieku ojcowie Kościoła, jak na przykład święty Augustyn, pisali, że wszystkie formy magii to oszustwa demonów. W IX wieku pojawiło się słowo nigromantia, od niger, czyli czarny. Oznaczało rzekome przyzywanie demonów, choć pierwotnie chodziło oczywiście o nekromantię, czyli komunikację z duchami zmarłych. Z czasem każdy, kto używał wiedzy o naturze i energii, bez zgody Kościoła był oskarżany o czarną magię. Z kolei kapłani czyniący egzorcyzmy wykonywali białą. W ten sposób kolor stał się językiem kontroli. W renesansie pojawiły się nazwiska, które próbowały przywrócić magii filozoficzny sens. Ficino mówił o magia naturalis, czyli o magii natury, która nie potrzebuje demonów, bo opiera się na harmonii świata.
Giovanni Pico della Mirandola, dobrze powiedziałam, pisał, że magia jest nauką o boskim porządku. Agrippa w swoim dziele De Occulta Philosophia Libri Teris wyróżniał trzy rodzaje magii. Naturalną, czyli tą związaną z ziemią i roślinami, niebieską, związaną z gwiazdami i astrologią, i boską, czyli teurgiczną. Agrippa pisał: nie ma złej magii, lecz zła wola czarodzieja czyni z niej grzech. Ale Kościół i tak umieścił jego dzieła na indeksie. Od tej chwili filozofowie musieli studiować magię tylko pod osłoną nocy. 3 wieki później, w XIX wieku, francuski okultysta Lewi wprowadził język, który znamy do dziś. To on połączył teologiczny dualizm dobra i zła z pojęciem magii. W swoich dogmatach i rytuałach wysokiej magii pisał, że biała magia to wykorzystywanie siły dla dobra, czarna dla egoizmu i zniszczenia. To on stworzył też wizerunek Bafometa, symbol równowagi światła i cienia. Ale jego interpretacje zostały uproszczone przez późniejszych autorów. Dla nich biała magia stała się dobrą czarodziejką, a czarna diabłem w kapturze. W ślad za Lewim poszli inni. Papus, twórca współczesnej ezoteryki francuskiej, mówił, że każdy mag musi wybierać między ścieżką prawej ręki a lewej ręki. Helena Bławatska, współzałożycielka Towarzystwa Teozoficznego, rozróżniała magów białych, którzy służyli ewolucji duszy, i czarnych adeptów, którzy zatrzymują się w materii. A jakże Crowley pisał, że magia jest neutralna, a to intencja decyduje, czy jest czarna, czy biała. Jak mawiał, nie ma czarnej ani białej magii. Jest tylko magia i człowiek, który jej używa. Widzisz więc, że nawet wśród okultystów nie było zgody.
Każdy próbował nadać temu podziałowi jakiś swój własny, subiektywny sens. Podczas gdy w Europie debatowano nad moralnością magii, Hiszpanie i Portugalczycy na Karaibach i w Ameryce nazywali magią wszystko, czego nie rozumieli. Ich misjonarze widzieli w afrykańskich rytuałach bębny, taniec i trans. I uznali, że to dzieło diabła. Tak po raz pierwszy kolor czarny nabrał znaczenia rasowego. Biała magia to co europejskie, katolickie, czyste. Czarna to co afrykańskie, dzikie, niechrześcijańskie. To nie był już podział duchowy. To był akt kolonialnej dominacji. Czy zniewoleni Afrykanie porzucili swoich bogów? Absolutnie nie. Ukrywali ich pod wizerunkami świętych. Tak powstały systemy synkretyczne. Voodoo na Haiti, Santeria na Kubie, Candomblé w Brazylii i Hoodoo w południowych Stanach. To były religie przodków, nie czarna magia. Łączyły uzdrowienie, modlitwę i kontakt z naturą. Ale kolonizatorzy, a później Hollywood stworzyli obraz laleczek, krwi i strachu. W ten sposób magia przetrwania została nazwana czarną. Zatem współczesne tradycje okultystyczne, od hermetyków po współczesnych czarowników, coraz częściej odrzucają ten moralny dualizm. Historycy mówią, że pojęcie biała i czarna magia są anachroniczne. Nie opisują rzeczywistości. Opisują ludzki lęk przed nieznanym. Magia nie ma koloru. Kolory nadał jej człowiek. To, co nazywamy czarną magią, często było po prostu niezrozumiałą duchowością innych kultur. A prawdziwa magia? Ona zawsze była. Była połączeniem światła i cienia. Tak jak ty, ja, cały boski wszechświat.